Następnym narzędziem, które może służyć Wam do automasażu, jest wałek, tak zwany roller. Ja mam taki prosty, gładki, pełny w środku piankowy. Ten, jeśli nie znacie jeszcze rollera i masażu na nim, to proponuję na początek, bo jest po prostu najbardziej lekki i najmniej inwazyjny. Generalnie ćwiczenia rozciągające, masujące na wałku nie powinny Wam sprawiać bólu, chyba że rzeczywiście coś jest nie tak w Waszym napięciu. Pokażę Wam, jak rozmasować sobie plecy. Oczywiście można masować też uda, łydki, kiedy tylko chcecie. Proponuję, żeby zacząć od pleców i te plecy Wam pokażę. Zaczniemy od pośladków. Dajemy jedną nogę na górę i dociskamy drugą. Tym samym uzyskujemy większy nacisk na masowany pośladek. Wspominałam już, że pośladki się napinają w stresie, napinają się przez nieergonomiczne siedzenie, więc warto je z różnych stron pomasować. Pokazuję w skrócie. Oczywiście robicie to trochę dłużej, na jedną i na drugą stronę podobny czas. Tak, możemy zmieniać pozycję. Jak już pomasujecie pośladki, przechodzicie do okolicy lędźwiowej i dla początkujących możecie oprzeć się z tyłu rękami. I też ważne, żeby troszeczkę się poruszać na tym wałku, zmienić pozycję. A dla osób, które są bardziej doświadczone, możemy robić to w ten sposób, że ręce są za głową. Pamiętajcie o podniesionych pośladkach i napiętym brzuchu. Zjeżdżamy troszeczkę wyżej, ręce za głowę, to samo, brzuch napięty, pośladki do góry, ręce troszeczkę do głowy i też na różne strony masujecie. Nie powinno tutaj być bólu takiego, jak mógł się pojawić przy masowaniu piłeczkami. Po minutce, po dwie minutki na każdą stronę. Ja tutaj pokazuję bardzo w skrócie, ale warto poświęcić temu z piętnaście minut. I ostatnia część, bardzo przyjemna, już taka typowo relaksacyjna. Kładziecie się na wałku, nogi ugięte, ręce swobodnie i masujecie szyję. Głowa raz w prawo, raz w lewo i to naprawdę powinno być przyjemne. I życzę Wam, żeby masaż był przyjemny. Do zobaczenia.